Ale proszę, flaszeczka dwanaście złotych. Cześć, z tej strony Przemek Kozak z programu Podróże od Kuchni. Jestem dziś we Lwowie, także będę sprawdzał, jak wygląda ukraiński supermarket. Zobaczymy, ile kosztuje tutaj trzymanie czystej miski. Poszukam produktów sugar free, całej tej strefy light, ale też zobaczę, jak wygląda ta sfera rekreacyjna, także przejrzymy słodycze i tak dalej. Zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że pozwolą mi kręcić w środku, jak nie kupię wszystko i pokażę Wam dopiero w domu, także lecimy.
A few moments later.
Hitem jest, ile kosztuje tutaj majonez, taki worek majonezu light, powiedzmy to jest a la light, bo ma czterdzieści procent tłuszczu, kosztuje siedem hrywien, czyli mniej więcej złotówkę, czyli za sto siedemdziesiąt gram majonezu płacimy złotówkę. Tutaj ko- zaraz obok majonezu mamy ja-, zaraz obok majonezu mamy masło, klasyczne osiemdziesiąt dwa procent, cena czterdzieści hrywien, bardzo tanio. A jeszcze taniej kosztują jajka, dziesięć jajek za dziewięć hrywien. Czyli jak około siedmiu hrywien to jest złotówka, to jajka tutaj kosztują niewiele ponad złotówkę za dziesięć sztuk. Czyli jedno jajko mniej więcej dziesięć groszy. dziesięć groszy z hakiem. No jakby u nas takie ceny były, to by każdy trzymał michę, nikt by nie marudził, że micha jest droga. Zobaczcie, krewetki mrożone też bardzo tanio. Znalazłem coś, co jest ceną porównywalne do Polski, czyli łosoś za kilogram kosztuje około sześćdziesiąt pięć złotych, ale kawałki są naprawdę ładne. Ceną kurczaka jestem zdecydowanie zaskoczony. Kilogram takiej paczki niby bez antybiotyków kosztuje sto trzydzieści hrywien, czyli to jest jakieś dziewiętnaście złotych, także cena jest dość duża. Patrzyłem tutaj niżej też wątróbkę kurzą. Wątróbka też jest droga, bo kosztuje osiem złotych za kilogram, gdzie u nas można dorwać ją za cztery pięć złotych, a przypominam, że jesteśmy w supermarkecie. Także jak na supermarket, gdzie ta cena powinna być niższa, to naprawdę drób jest mega drogi moim zdaniem. Udka z kurczaka siedemdziesiąt osiem hrywien i to są to takie ze skórą. Także to kosztuje około dziesięć złotych, także też dużo. U nas udka takie ze skórą chyba kosztuje około piątki. I to chyba jak pięć złotych to już jest dość drogo, nie? Łopatka od razu pomielona też kosztuje około dziesięć złotych za kilo. Drożej niż u nas, drożej. Tu takie ciemne mięso, nie wiem, czy to jest kurde wołowina czy wieprzowina. Takie ciemne mi się wydaje, że jest to wołowina. Także taki kawałek wołowiny kosztuje sto czterdzieści cztery za kilo, czyli ponad dwie dychy. No to chyba taniej niż u nas, znaczy nie wiem, co to jest za część. Dobra, ale boczek. Boczek za kilogram lekko ponad dychę, także cena podobna do tego, co u nas. Ale proszę, flaszeczka dwanaście złotych.
Nie wiem, czy to jest jakaś renomowana firma, czy nie, czy pierwsza lepsza, ale flaszka za dwanaście złotych jest. Tutaj koniaki. O, Napoleonek. Koniaki też są naprawdę, naprawdę tanie. Takie coś dziesięć złotych mniej więcej. dziesięć złotych za, nie wiem jaka to jest pojemność, zero przecinek trzy. Czyli tutaj niecałe dwadzieścia złotych za pół litra koniaku. I tych koniaków jest tu bardzo dużo. Ukraina słynie z koniaków, także tego dostaniemy tutaj ogrom. Ja się niestety na mocnych alkoholach nie znam, ciężko mi powiedzieć, czy coś z tego jest dobre, czy to są jakieś marki premium, czy pierwsze lepsze, ale, ale ceny sami widzicie, jak chcecie się najebać za dwadzieścia złotych, to bardzo proszę. Dobra, tu mamy piwko, to jest kraftówka, także jest dość droga, bo kosztuje siódemkę. Oczywiście u mnie piwko jest, piwko jest pierwsze w koszyku. Ale takie zwykłe piwa tutaj około trzy złote. Ale to, to są właśnie chyba takie drogie, droga półka eks-, ekskluzywna. Tak, no bo to są kurde po trzy złote, to na Ukrainie to... Uh, kogo na to stać tutaj? Na półkach na razie nie widzę, ale jak coś tu na palecie jest kola waniliowa. U nas oczywiście jest od niedawna Pepsi, cola też się pojawia, ale tutaj jest w regularnej sprzedaży od jakiegoś czasu. Wiem, bo jak byłem bodajże w styczniu, to też już była. Także to, co u nas jest nowością, na Ukrainie jest od dawna. Dobra, tu reszta napoi. Pepsi limonkowa. Tak jak u nas w Polsce jest też limonkowa. dwadzieścia sześć hrywien, także trochę taniej niż u nas. Ale tak to co, zwykła cola, zwykła Pepsi.
Ale
Z napojów light to tutaj leży. Jest wiśnia, tak jak u nas, jest waniliowa, czyli to, co, to czego u nas nie ma za często. To jest Pepsi Ginger, czyli wszystko tak jak u nas, żadnego napoju light, którego byśmy nie spotkali w Polsce, a jak mówiłem, waniliowa była tutaj wcześniej niż u nas. Nie znajdziemy. Niemniej ceny są dużo niższe, no bo taka kosztuje dziewięć hrywien, czyli to jest jakieś złoty trzydzieści. Także kupimy kolę taniej, ale nie kupimy nic poza tym, czego by u nas nie było. Ale patrzcie, jakie tutaj mają napoje. To pewnie jest coś z cukrem, nie? Ale napój o smaku tortu, babeczki. Wziąłbym to, ale i tak tego nie wypiję, a dwóch litrów nie będę targał. Z energetyków bez cukru nie znajdziemy tutaj nic ponad to, czego nie ma u nas, ale patrzcie na tą cenę Red Bulla.
dwadzieścia pięć hrywien. Czyli to jest niewiele ponad trzy złote. trzy, trzy pięćdziesiąt, trzy siedemdziesiąt w tym gdzieś zakresie. Także da się, tanio Red Bulla da się. Nie trzeba jak u nas przepłacać po sześć czy siedem złotych. Tak poza tym Burn, nie wiem, czy on jest... Nie, z cukrem i to, o kurwa, czternaście gram cukru na sto mililitrów. Masakra. Te są z cukrem. Kurwa, weź tu się doszukaj. Tak, ale chyba z cukrem, no czterdzieści, no czterdzieści sześć kalorii to na pewno z cukrem. Ale patrzcie na to, tutaj kosztuje to jakieś cztery pięćdziesiąt za, nie wiem ile to jest, dwa litry, także dwa litry za cztery pięćdziesiąt. dwa litry energetyka za cztery pięćdziesiąt. A to jest w ogóle fajna rzecz. U nas tego nie ma, czyli to jest taki napój alkoholowy, jak u nas jest coś w rodzaju... E, jak u nas to się nazywa? Breezer, o. To jest coś w rodzaju jak u nas Breezer, tylko ma trochę więcej alkoholu, no i trochę mniej kosztuje, bo to około trzech złotych za, za pół litra. Jest naprawdę smacznie, wchodzi nie tylko dziewczynom, mi też fajnie wchodzi, zwłaszcza ten lemonkowy, zimny, na kaca, elegancko. O, a ja spróbuję sobie tego. No i proszę, jest piwo. dwa i pół litra za sześć. Także jak chcecie gruby melanż za dwie dychy, na pewno dacie radę. <laughs> Trzy takie piwka. No trzy, nawet dwa takie piwka to i impreza, czyli można zrobić imprezę za trzynaście złotych na głowę. Nie wiem, jak ono smakuje, ale wydaje mi się, że to piłem w normalnej <laughs> wersji, także da się, da się. No, a za dobrą wódkę we Lwowie, czyli Nemirow, czyli to już jest naprawdę dobra wódka, zapłacimy czternaście złotych za pół litra. Czyli albo Nemirow za czternaście złotych, albo dwa takie piwka za czternaście złotych. Wasz wybór, bania będzie dobra. Ze słodyczy, których u nas nie ma, też widzę już parę rzeczy, między innymi od cholery jest Lionów. Jakiś słono-słodki. Tutaj o sezamkowy sobie kupię. Na pewno wezmę ze dwa. I tu kolejny smak. Też z sezamkami, także czym on się różni? Nie wiem, nie wiem czym się różni, także wezmę oba. Tak raczej z tych najbardziej znanych marek to jest to wszystko co u nas. No tu są jakieś lokalne czekolady, których nie znam, także o nich nic nie mogę powiedzieć. Ale ta wygląda spoko.
Bym poszukał Lindta, zobaczył, ile kosztuje tutaj Lindt, ale podejrzewam, że będzie stosunkowo drogi, jako że jest to na pewno tutaj marka bardzo luksusowa, bardziej luksusowa niż u nas, bez wątpienia. Ale niestety nie widzę, także nawet nie ma Lindta. Ale kinderki drogie też, siedem złotych. Ale polskie produkty znajdziemy bez problemu. Jest Sante. Tutaj jest Sonko. Sonko też jest chyba polską firmą, tak mi się wydaje. No ale w każdym razie jest. Są wafle ryżowe, jest maka, czyli około sześć złotych. Wafle ryżowe trochę tańsze, około cztery pięćdziesiąt. O, nie wiem co to... A, to takie chyba jak kurde kiedyś było i u nas, to takie zbite otręby to są. Nie wiem, czy u nas to jeszcze jest modne, czy już nie, czy tam nie tyle modne, czy jeszcze u nas pojawia się w sklepach, czy nie, ale tutaj te zbite otręby jeszcze są. Dobra, zupka chińska za zeta. Ryż dziki, dziki z brązowym. Czyli to kosztuje jakieś siedemdziesiąt groszy, dobrze mówię? No, paraboli trzy pięćdziesiąt. Dobra, poszukam basmati, zobaczymy, czy tu mają coś takiego jak basmati, chociaż i tak po ichniejszemu nie przeczytam cyrylicą, jak jest basmati. No ale dobra, przyjmujemy, że paczka ryżu kosztuje trzy pięćdziesiąt, a taki najzwyklejszy biały ryż kosztuje powiedzmy dwa złote. Ceny porównywalne z tymi, które są u nas. Ale te paczki chyba są troszkę mniejsze. A nie, jest ryż, jest ryż basmati, ale basmati jest kosmicznie drogi. Kurwa, no paczka ryżu basmati kosztuje więcej niż to piwko dwu i pół litrowe. Także paczka ryżu basmati kosztuje ponad siedem złotych, około osiem złotych za pół kilo. Kosmiczna cena. Tu jest jeszcze brązowy basmati. Ale to, co jest tutaj, to, co jest tutaj popularne, a w zasadzie popularne w restauracjach, wszędzie dostaniemy do wyboru kaszę gryczaną. Kaszę, wszędzie dostaniemy do wyboru, jak to się nazywa? Dostaniemy do wyboru kaszę manną. W restauracjach jest bardzo popularna, jak widać jest też bardzo tania. Jak i tą kaszkę. Ta kaszka jest spoko. Nie wiem, z czego ona jest zrobiona, ale też jest bardzo tania, także jako źródło węgli do miski, jakbyście brali na Ukrainie, jak najbardziej. A i tu makaron, paczka makaronu trzy złote, także cena nie jest zła. Dobra, takie na, na przykład tak z warzyw, przykładowo oliwki za cztery pięćdziesiąt.
O, ale to, czego u nas nie ma w marketach, a ja na przykład bardzo lubię, marynowane grzybki. Taki woreczek cztery pięćdziesiąt. Tu są chyba pieczarki. No, czyli to tak grzybki marynowane około cztery pięćdziesiąt za paczkę i no spoko, jakby były u nas tak popularne, to bym na pewno kupował. Tu chyba suszone, zasypane cukrem albo solą, to jest chyba taka sól dziwna. Czyli Bonduelle, tak jak u nas. Nie wiem, ile taki groszek u nas kosztuje, ale tutaj cztery pięćdziesiąt wydaje mi się, że drogo. No teraz tak, jakbyśmy sobie chcieli twaróg polać oliwą.
Та воно на природі йде.
To szukajmy takiej klasycznej oliwy, która będzie u nas. Monini piętnaście złotych za taką malutką. Dużo. Moim zdaniem dużo. Tu większa Monini trzydzieści złotych za pół litra. Nie wiem, ile Monini u nas kosztuje. W Biedrze chyba jest tańsza niż tutaj, nie? Sorry w ogóle, jak będziesz musiał ten dźwięk wyostrzyć. Ale ja tu tak trochę też z partyzanta kręcę. Dobra, ocet nikogo nie obchodzi. O, zobaczcie, jedno jajko kosztuje niecia-, jedno jajko niecałe dwie hrywny. Ale to są jakieś, kurde, już jajka na wypasie chyba wiejskie za dwie hrywny, czyli za niecałe trzydzieści groszy, tam dwadzieścia pięć groszy powiedzmy. Będziemy tą matematykę mocno naciągać. Także takie jedno luksusowe jajko dwadzieścia pięć groszy, a tam przypominam było dziesięć za złoty, za złotówkę z groszem, czy nawet za niecałą złotówkę, tak? A tu zero sześćdziesiąt pięć grzywny. No, czyli tak, za dziesięć jajek będzie złotówka. A zobaczymy, czy są Häagen-Dazsy. Nie ma. <laughs> O kurwa, ale patrzcie, patrzcie, w czym są lody. Po siedem złotych taka, to są chyba lody. Tak, to są lody, ale one są drogie, bo takie coś kosztuje około dwunastu złotych. Ale kurwa, kto to takie je? Dobra, zakręciłem się jeszcze raz przy tych majonezach, bo tu widziałem też takie lightowe, ale typ mnie obczajał, także, także z majonezów light, także takich produktów powiedzmy fit. Mamy majonez light za niecałe trzy złote trzysta mililitrów, mega cena, sto siedemdziesiąt mililitrów za złotówkę. Naprawdę, no jakbym kurwa taki tani majonez był u nas, to bym codziennie jajka wpierdalał z majonezem. Masło niecałe trzy złote za kostkę. Znaczy nie wiem, czy to nie jest jakieś smarowidło, ciężko powiedzieć, bo cyrylicą.
Ale takie prezydenta, prezydenta, masło prezydenta jest już dość drogie, a nawet to nie jest takie prawdziwe masło, a kosztuje ponad dyszkę. Ale z tych takich klasycznych tutaj niecałe sześć złotych czegoś, ale zobaczcie, tutaj idziecie sobie do marketu, możecie sobie kupić słoiczek kawioru, o tutaj na przykład za trzy stówki pudełeczko. Także bawią się na Ukrainie też. Tutaj taki po dwie dyszki. Ja kawioru osobiście nie lubię, także, także nie będę brał na spróbowanie, <laughs> czy, to, czy warto zapłacić tego tysiaka, czy tam trzy stówki. Ale rybki, o, to jest chyba makrela. Nie wiem, czy na filmie będzie widać, jaka wielka. Także rybek do wyboru jest dużo. I tu są suszone, to oni mają te przekąski, e, takie suszone przekąski jedzą do piwa, to jest bardzo słone. Generalnie czy weźmiecie rybę, czy weźmiecie mięso, to wszystko będzie takie słone, że nie da się tego jeść. Pieczywo bardzo ładnie pachnie. I taka bagieta około dwóch złotych. No dwa pięćdziesiąt. Gdzieś. Także spoko chyba cena. Kilogram płatków owsianych niecałe dwa złote. Także kilogram płatków owsianych niecałe dwa złote, czyli całkiem tanio, chyba dużo taniej niż u nas. Jak kilogram płatków owsianych niecałe dwa złote, także dużo taniej niż u nas. A czy u nas oczywiście płatki kosztują grosze. Tu mamy chyba cukier na wagę. Tak, dwa złote za kilo cukru. I tak sobie może, i tak tutaj cukier się kupuje. Nabiera się takimi chochlami i na kilogramy ile chcecie. No ale to nie nasza tematyka. Kurde, ale tu jest na wagę nawet, zobaczcie. Tu jest na wagę nawet kawa. Sami sobie nabieracie kawy, herbaty. Kurde, ja się czuję jak w Egipcie, bo w Egipcie jest to samo. Teraz bakalie, czyli orzeszki ziemne, czyli najtańsza opcja, jak ktoś nie wierzy w zabobony. Bez soli około dychy, z solą też około dychy, tylko trochę więcej. No dwanaście złotych, także drożej niż w Polsce, bo u nas orzeszki poniżej dyszki kosztują, chociaż dawno nie kupowałem, także ciężko mi powiedzieć. Ta jakieś te soczewica pięćdziesiąt pieniążków, także dość tanio, siedem złotych. Tutaj owoce w cukrze nas nie obchodzą. O, ale tu są orzechy włoskie, trzy dyszki za kilo. Także jak u nas zamawiane z neta. Także włoskie śmiało można tutaj brać. Laskowe już są droższe, bo już sześć dyszek mniej więcej. I to są chyba wiórki kokosowe, ale takie mega, mega, mega drobne. trzynaście złotych, także też chyba drożej niż u nas. Dobra, idę w końcu na warzywa. Dobra, pomidory widzę już są. Pomidory są drogie. I to takie paskudne pomidory. Paskudne ukraińskie pomidory za sześć złotych. No strasznie drogo. Tu takie lepsze. Tu trochę takie lepsze też za sześć złotych.
No, także jestem zaskoczony trochę tutaj cenami warzyw. O, ale dobra. Yy, ale z warzyw to jest w ogóle bieda. Straszna bieda, bo są pomidory, są ogórki. I co? I tam trochę sałat, jakieś są pomidory, ogórki, tam trochę sałat, jakieś pieczarki i to jest wszystko. I jeżeli chodzi o owoce, też trochę cytrusów, jakieś czereśnie. I, i to wszystko, banany, jabłka, standard. Także jeżeli chodzi o warzywa i tak dalej, no to są troszkę za nami. Tutaj widzę taką półkę niby bio. Zobaczymy, ile to kosztuje tutaj. No, tak samo drogo jak u nas. Ketchup prawie trzy dyszki. Bio ketchup za trzy dyszki. Tutaj olej lniany, który tak sobie stoi bez sensu. Prawie dwie dyszki. Tutaj chyba jakiś biomajeranek. Nie wiem, czy jest sens kupować biomajeranek, ale jak ktoś by chciał, to jest. No i tutaj kasze. O, generalnie biochrupki dwieście pięćdziesiąt gramów za ponad dwie dyszki, za ponad dwadzieścia pięć złotych. Nie wiem, kto to kupuje, ale, ale pewnie klienci się znajdą. Ze słodyczy tutaj też za dużo się nie różni to z tym, co jest u nas. Tu jest jakaś jeszcze półka kuchni świata chyba. Także są węgierskie pasty zaraz obok meksykańskich dań i obok ryżów. E, bez sensu. Wrapy są drogie. Wrapy są drogie o prawie dziewięć złotych, ale jest też polska chałwa za około trzy złote. Także ogólnie nie kupiłem za wiele, bo dwa lejony i dwa browary, także widać do czego, widać do czego ciągnie trenera, do piwa i słodyczy, kurwa no. Czyli tak mniej więcej wygląda ukraiński supermarket. Jak widzieliście, ceny niektórych produktów są naprawdę bardzo niskie, jak na przykład, jak na przykład jajka czy twaróg. Niektóre produkty z kolei kosztują porównywalnie do Polski, czy też więcej niż w Polsce, czyli na przykład mięso. Mięso jest naprawdę drogie. Natomiast cena znacznej części produktów pokrywa się z tym, co u nas, także bardzo tania Ukraina poniekąd jest takim mitem. Jeżeli chodzi o produkty fit, jak widzieliście, nie znalazłem tutaj nic, czego nie byłoby u nas. Wśród słodyczy tych popularnych znalazłem tylko Liony. Także dupy nie urywa, nie jest to jakieś tam atrakcyjne miejsce dla nas. Niemniej jako ciekawostkę sprawdziłem, wiem, wy też to zobaczyliście. Także jeżeli chcielibyście więcej takich filmów z innych miejsc na świecie, z innych państw, to dajcie znać w komentarzach, łapki w górę i tak dalej. Tymczasem widzimy się w kolejnym filmie, gdzie będę wizytował ukraińskie restauracje i starał się w nich jeść jak najbardziej fit. Tam podsumujemy, ile taki ile będzie kosztował taki full day of eating, czy uda mi się znaleźć fit posiłki w kartach najpopularniejszych restauracji, ile to będzie kosztowało taki full day of eating. Także do usłyszenia i do zobaczenia w następnym filmie.